Hej, witam Was w kolejnym filmie. Czas na kolejny projekt denko. Jak widzicie, moja torba pełna, już po prostu się nawet z niej wysypuje. Więc może zacznę od tych produktów, które już się na dobrą sprawę w tej torbie nie mieściły. I zacznę od produktów do domu, ponieważ stwierdziłam, że chciałabym powiedzieć tutaj co nieco o tych świecach, które miałam w kalendarzu adwentowym ze strony Emako. Są to świece takie, no niby zapachowe, ale szczerze mówiąc, jak paliłam je, to ja z żadnego zapachu nie wyczułam. Natomiast one służyły mi jak takie większe tea lighty, ponieważ naprawdę są mega wydajne. Cała taka świeca, nie mam teraz już całej, bo po prostu zużyłam, mam dosłownie jeszcze dwie, zostały mi tutaj, wzięłam jedną, bo chciałam Wam pokazać też, jak ten wosk się spala równomiernie, tak naprawdę do zera, więc ja jestem z nich mega zadowolona. Wracając do tego zapachu, to one jak się pali, to one nie pachną, ale mi służyły jako takie większe tea lighty, bo naprawdę były mega wydajne. Taka jedna świeca służyła mi na 3 wieczory, więc naprawdę spoko, więc ja jestem zadowolona i głównie przez to, że się spaliły po prostu całe, a nie zostało pół wosku w tym szklanym opakowaniu. Tutaj mam jeszcze jedną i mam jeszcze jedną tam i to jest już wszystko, także spaliłam wszystkie 24. Została mi jeszcze jedna 25, ale ona jest duża, jeszcze jej nie paliłam. Natomiast te małe naprawdę świetnie się u mnie sprawdziły. Dobra, przechodzimy do kosmetyków. Nie wiem, czy jeszcze coś będzie do domu, bo w tej torbie ja już nie pamiętam, co tam jest. Ale zacznijmy sobie od góry i od produktów, które już się nawet nie mieściły w tej torbie. Soraya, jagoda odżywcza galaretka do ciała, zapach, bomba. To jest zapach, który mówi nam zjedz mnie, zjedz mnie. To jest tak piękny, jogurtowy, jagodowy zapach, że za każdym razem jak go używałam, to po prostu jak pięknie pachnie. Jeśli chodzi o konsystencję, to rzeczywiście jest to taka galaretka, kisiel, coś takiego, ciekawy produkt. I raczej bym go bardziej polecała na lato, na wiosnę, aczkolwiek ja go zużyłam teraz, bo po prostu już był otwarty przeze mnie. Ale jeśli chodzi o nawilżenie, to myślę, że całkiem spoko sobie radzi. Jeśli ktoś potrzebuje większego nawilżenia, to raczej preferowałabym go używać w lecie. Natomiast jeśli ktoś nie ma jakichś większych problemów z suchością skóry, to jak najbardziej ok. Kolejny kolorowy produkt, co prawda tutaj tego nie widać, bo już go zużyłam, ale jak mnie obserwujecie na Instagramie, to na pewno pamiętacie, że Wam wrzucałam zdjęcie, jak dostałam paczkę od Duszki. I to jest akurat żel pod prysznic, który miał takie warstwy kolorowe, przepięknie wyglądał ten żel. Jeśli chodzi o takie aspekty właśnie wzrokowe, no to rzeczywiście cieszył oko. Jeśli chodzi o pienienie się, mycie i zapach, też jak najbardziej ok. Zapach to była taka guma balonowa, całkiem ciekawy.
Pienienie się standardowy żel i jeśli chodzi o zużycie, to myślę, że też całkiem ok. Wczoraj już go zużyłam, no powiedzmy, że do samego końca, coś tutaj jeszcze małego zostało, ale jak najbardziej, jeżeli tylko będziecie mieć dostęp do tych produktów, to myślę, że warto sobie przetestować, chociażby dlatego, że one przepiękne są, po prostu są przepiękne i są, z tego co pamiętam, własnoręcznie robione, w sensie tutaj dozowane i w ogóle, także ciekawe produkty mają. Mam jeszcze inne, więc w przyszłości mam nadzieję, że je zużyję. Produkt do kąpieli kisiel jagodowy do kąpieli skóra wrażliwa. To jest produkt, który możecie dostać w Rossmannie. Jest to kisiel, po prostu. On ma konsystencję kisielu o zapachu jagody, robi niesamowitą pianę. Naprawdę, moglibyście się nie spodziewać, no bo gdzieś tam kisiel może robić jakąś pianę, ale niektóre płyny do kąpieli też robią bardzo dużą pianę, tak samo ten produkt. On jest troszkę chyba drogi, z tego co pamiętam, bo ja go tak jakby dostałam z wymianki. On jest drogi, ale na pewno jeśli będzie na przecenie jakiejś, to chciałabym sobie przetestować może inne zapachy, czy też jakieś, nie wiem, może mają galaretki z tego co kojarzę, ale ten kisiel to jest firma polska, Spiżarnia Urody, naprawdę był genialny. Ja byłam w szoku, że taki produkt może zrobić tak ogromną pianę przy użyciu wcale nie takiej wielkiej ilości tego produktu. Polecam. Kolejny produkt do kąpieli, nawilżające mydło z balsamem pod prysznic do kąpieli. Pod prysznic do kąpieli. Z Ziai, antyoksydacja, skóra zmęczonej, pozbawionej blasku, wrażliwej. Dziwny język <laughs> na tym opakowaniu. Jeśli chodzi o zapach, to bardzo przyjemny, taki mleczny. No, znacie na pewno tą serię z Ziai jagody acai, więc tak to pachniało. Ja go używałam właśnie do kąpieli, raczej z jakimiś solami, z olejkami, z różnymi innymi kosmetykami. Natomiast on też robił fajną pianę i jego nie jest dużo, jeśli chodzi o kąpiel, bo rzeczywiście do kąpieli trzeba trochę tego produktu nalać, a tutaj jest 300 ml, więc nie był jakoś super wydajny, ale jeśli chodzi o taką kąpiel, to jak najbardziej ok. Nie widziałam żadnych negatywów, więc nie będę tutaj mówić, że nie. Kolejny produkt z Ziai jest to z serii Jeju Młoda Skóra, płyn micelarny. I ja ten płyn micelarny miałam z pompką, natomiast ta pompka mi się świetnie sprawdzała i przełożyłam sobie do nowego płynu micelarnego. Ja, tak jak Wam już wspominałam, ja nie widzę dużej różnicy pomiędzy jednym płynem micelarnym a drugim. Może czasami jeden jest lepszy, drugi gorszy, natomiast ten zmywał mi bardzo fajnie makijaż. Nie mam mu nic do zarzucenia, nie piekło mnie w oczy przy używaniu tego produktu, rozpuszczał fajnie makijaż, przemywał tą twarz. Czego chcieć więcej od płynu micelarnego tak naprawdę. Dobrze, już idziemy dalej w głąb tej siaty. Mydło, kurczę, trochę tego mydła już tutaj jest, jeszcze jest, ale już chyba nie mogłam go wydostać.
skoro tutaj znalazł się ten produkt. Jest to płyn do rąk, mydło do rąk z Balea o zapachu granatu i chyba trawy cytrynowej. Zapach boski, naprawdę, w ogóle kojarzy mi się z latem jeszcze. Przepiękny zapach, intensywny, mydło jak mydło, to są mydła podobne do tych z Isany. No i ten zapach rzeczywiście się utrzymywał chwilę na tych dłoniach, także jak najbardziej okej. Mydło jak mydło do rąk. Pasta do zębów. <laughs> Wrzuciłam tutaj pastę do zębów, bo szukam pasty, która jest ścieralna mocno, czyli ma w sobie drobinki i od razu, jeżeli chcecie mi tutaj napisać, że takie są niezdrowe i w ogóle, to ja mam takie zalecenie od mojego dentysty, więc po prostu poszukuję takiej pasty, więc jeżeli taką znacie, to piszcie mi w komentarzach. Natomiast ta pasta u mnie sprawdziła się bardzo dobrze, niemniej jednak nie twierdzę, że ona jest wybielająca, tak jak tutaj producent pisze, że to jest 3D White Lux, ale bardzo dobrze mi się jej używało i szczerze mówiąc z chęcią wróciłabym do niej. Teraz mam tą z węglem, tak jestem specyficznie do niej nastawiona, zobaczymy, jak się sprawdzi na dłuższą metę, ale ta była całkiem ok, ale nie twierdzę, że ona jakoś wybiela super, to na pewno. Krem do twarzy z Botanic, antyoksydacyjny krem żel matujący. Uwielbiałam ten produkt. On naprawdę jest takim idealnym produktem dla mnie. Ma bardzo fajną konsystencję, taką ani lekką, ani ciężką, idealną właśnie i pod makijaż, i na noc. Bardzo szybko się wchłaniał, no po prostu dla mnie super. Nie widziałam żadnych negatywów tutaj, więc jak najbardziej mogę Wam polecić. Nie mam chyba, mam opakowanie do tego produktu. Tak wygląda pudełko, więc polecam Wam ten produkt jak najbardziej. I piękny ma zapach. Zapach też jest bardzo, bardzo przyjemny, taki świeży, zdrowy, bogaty, bardzo przyjemny zapach. Żel micelarny z Bielendy, to jest akurat wersja z ananasem, rozświetlający. Ja akurat nie widzę różnicy pomiędzy tym z ananasem, z pomarańczą, który teraz akurat mam pod prysznicem. Żel jak żel, ale tutaj temu produktowi trzeba przyznać, że on jest niesamowicie wydajny. Naprawdę tego żelu nie trzeba dużo, żeby zmyć cały makijaż. Ja sobie przeważnie daję dwie pompki i zmywa mi bardzo dobrze cały makijaż. Jeśli chodzi o oczy, to tak samo. Zmywa cały tusz do rzęs, wszystko rozpuszcza. Także ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego produktu. Są trzy wersje zapachowe, możecie sobie wypróbować, jak najbardziej na plus. Odżywka do włosów, Gliss Kur. Bardzo fajna odżywka. Wiecie co? To był ciekawy produkt, bo on ma w sobie tak jakby peeling też. On miał takie drobinki. Nie wiem, czemu miały służyć te drobinki, czy po prostu one mają jakieś, czy to był jakiś taki składnik aktywny, nie wiem.
Czy jest tutaj coś napisane na ten temat? Z płynną keratyną i pudrem roślinnym. Do bardzo zniszczonych, suchych włosów. Włosy po tym rzeczywiście były bardzo dobrze wygładzone, przyjemne w dotyku, takie wiecie, ujarzmione, więc polecam taką terapię. Natomiast jeśli chodzi o tą konsystencję, o te drobinki w środku, były ciekawe po prostu. Nigdy wcześniej takiego produktu nie miałam i też bardzo wydajny, nie trzeba było go dużo, żeby pokryć całe moje na przykład długie włosy, żeby one były gładkie i fajnie się rozczesywały. Bardzo dobry produkt. Maseczka antyoksydacyjna z zieloną herbatą, jakaś taka. No i co? Maska jak maska. Ja, słuchajcie, nie widzę w tych maskach w płachcie dużej różnicy, więc dla mnie maska jak maska. Odżywka z Haliera. Odżywka do włosów to jest spoko odżywka. Ona akurat nie jest tak dobra jak na przykład Gliss Kur, ale możliwe, że Gliss Kur tutaj ma jakieś silikony. Ja się nie zagłębiałam po prostu. Jeśli coś działa na moje włosy, to po prostu tego używam. To jest maska spoko. Ona nie wygładza aż tak dobrze, ale nawilża i troszkę obciąża te włosy, czego ja oczywiście szukałam w kosmetykach, ponieważ moje włosy się często elektryzują i ja po prostu poszukuję czegoś, co je tak, wiecie, ujarzmi po prostu i obciąży trochę. Kolejny krem do twarzy z Lirene, wersja żurawinowa. I jak najbardziej ok. Mi się bardzo fajnie sprawdzi ten krem. Pięknie pachnie, wydajny i pod makijaż, i na noc, i na dzień, bez makijażu na przykład. Dobrze nawilżający, nie potrzebowałam go też jakoś dużo nakładać i czasami kremy są takie, że potrzebujemy nałożyć nawet drugą warstwę, bo mamy takie poczucie, że ten krem nie nawilża, natomiast tutaj jak najbardziej ok. Maska do włosów, odżywka do włosów z Akademii Wierzbicki i Schmidt. To jest akurat paczula wonna. Co tam miała? Aha, odżywczo-regenerująca. Słuchajcie, ja tej masce powierzyłam naprawdę spore zadanie, ponieważ no jest to maska reklamowana, czy nawet to też chyba jest ich firma Wierzbicki i Schmidt, którzy są jakby takimi no, wzorcami, jeśli chodzi o pielęgnację włosów i myślałam, że ta maska też rzeczywiście będzie wow. Ale dla mnie nie jest wow. W sensie była ok, do takiego używania codziennego jak najbardziej ok, ale nie robiła z moimi włosami nic wow. Trochę je obciążała, wiadomo, nawilżała i tak dalej, jak każda maska, mam wrażenie, ale zobaczcie sami, że ja jej nie zużyłam nawet całej.
Tutaj jest jeszcze sporo produktu. Ja tego nie chcę używać, bo nie widzę takiego efektu wow. To po co mam to używać? Nie wiem, jakoś po prostu się zawiodłam. Myślałam, że oni mają dobre te produkty, a jakoś tak, no przynajmniej na moich włosach nic wielkiego się tam nie zadziało dobrego. Ochronny balsam do rąk z Eveline. Bardzo fajny krem. To są takie miniaturowe kremy idealne do torebki, czy gdzieś tam na biurko sobie podstawić, czy nawet do samochodu. Jak najbardziej ok. To jest taki bardziej lżejszy, to jest raczej taki lżejszy krem do rąk, nie jest taki obciążający, taki, że jeszcze przez pół godziny czujemy go na dłoniach, natomiast jest nawilżający. Nie musiałam sięgać po niego co chwilę, żeby czuć, że moje dłonie są nawilżone, więc jak najbardziej w porządku. Mój ulubiony antyperspirant Lady Speed Stick 5 w 1 żelowy, najlepszy, używam go już od lat i no nie potrzebuję innego po prostu. Także to jest kolejne moje opakowanie już. Cocolino, mam jednak coś do domu. Tutaj widzę, że jeszcze jeden produkt będzie do domu. Cocolino to jest akurat wersja fuzja z fuzją. I powiem Wam tak, ten produkt jeszcze ok, w sensie ta wersja zapachowa. Teraz mam żółtą wersję zapachową i chcę ją zużyć jak najszybciej, bo dla mnie no chyba najlepszą wersją jest ta niebieska wersja z Cocolino Intense. Niemniej jednak tutaj zapach też był bardzo przyjemny, ale nie aż tak mocno wyczuwalny jak właśnie z tej niebieskiej wersji. Także w ogóle Cocolino dla mnie to jest jedyny płyn do płukania, jakiego używam, ale tutaj sobie tak troszkę chodzę po tych wersjach zapachowych różnych, no i jak na razie lubię tą niebieską, ale ta też nie była zła oczywiście. I drugi produkt do chemii, jako chemia domowa to jest winogronowy środek do kabin prysznicowych. Uwielbiam ten produkt. On był zielony, zresztą tutaj można coś na dnie można jeszcze zauważyć. To był zielony produkt, który usuwa kamień dzięki zawartości naturalnego kwasu z winogron. Ja nim bardzo lubiłam myć po prostu kabinę właśnie prysznicową z całego tego mydła, z całego tego osadu. Oczywiście nie było go dużo, bo staram się to robić tak w miarę regularnie, ale czasami rzeczywiście trzeba było troszkę poszorować coś tam. Bardzo fajnie mi się też sprawdził przy kranie, nie wiem, czy kojarzycie, ja w łazience mam taki kran, który ma taki jakby język i tam się bardzo dużo kamienia po prostu osadza i ten kamień się tam zbiera, więc ten produkt również był bardzo dobry, po prostu psikałam sobie tą powierzchnię, gdzie ten kamień się zbierał, odczekałam chwilę, a później szorowałam jeszcze szczoteczką i dla mnie rewelacja, bardzo dobry produkt, zresztą kolejne opakowanie mam już w zapasie, więc Więc to chyba świadczy o tym, że ten produkt rzeczywiście mi się sprawdził. Kolejny produkt, którego już się pozbyłam, jest to żel do mycia twarzy z Yves Rocher Hydra Vegetal. I to jest taki nawilżający żel do twarzy. Jak widzicie, mam go tutaj jeszcze troszkę, bo nie zużyłam go do końca. Dlatego, że ja już ten produkt trzymałam 2 lata, jakoś tak. Stwierdziłam, że no dobra, czas się z nim pożegnać. Niemniej jednak twierdzę, że naprawdę jest świetny. Ja go używałam z wielką przyjemnością. Jest bardzo nawilżający, przyjemny zapach, jest taki delikatny, ale oczyszczający. Także nie ukrywam, że z chęcią bym do niego wróciła, ale raczej kolejnej takiej dużej butli bym nie kupiła, bo on jest niesamowicie wydajny. Więc raczej bym się skusiła na tą mniejszą wersję, żeby po prostu widzieć, że zużywam te kosmetyki. Ale jeśli ktoś na przykład bardzo często lub z kimś dzieli takie kosmetyki, to jak najbardziej taka butla duża się sprawdzi. Dla mnie kosmetyk super. Polecam. Spray do twarzy, taka woda jakby, woda micelarna? Chciałam powiedzieć mineralna. Woda termalna. Tak się takie produkty nazywają. Znaczy to nie jest akurat termalna chyba woda, ale taka no, woda w sprayu. Przepięknie pachniała arbuzem i też była niesamowicie wydajna. Ja już pod koniec miałam po prostu dość, już chcę zużyć ten... No, jeszcze coś tutaj leci. Przepiękny zapach tego arbuza. Ja tej wody używałam jako tonik, jako po prostu takie odświeżenie twarzy, czy też spryskiwałam sobie tym produktem twarz przed nałożeniem na przykład jakiegoś serum albo kremu, żeby to się lepiej wchłaniało. Także super. Wiem, że też Isana ma takie produkty, bo nawet mam w zapasie, na pewno będę używać, ale na tą chwilę mam jeszcze inne toniki. Ale dla mnie super, bardzo, bardzo wydajny produkt, no i też tani, bo Balea jest bardzo tanią marką. O, tutaj mam opakowanie z tego kremu z żurawiny z Lirene, tak wygląda, jest czarno-czerwone. I dwa ostatnie produkty, mam tutaj jeszcze jeden produkt do domu. Jest to olejek zapachowy o zapachu jabłka i cynamonu. To jest zapach, który miałam jako jeden z pierwszych zapachów w ogóle, więc kojarzy mi się z takimi początkami z moim dyfuzorem, czy też nawilżaczem powietrza, bo ja go traktuję tak dwa w jednym. Dla mnie te olejki są jak najbardziej ok. Ja ich nie używam w takim celu zdrowotnym, że na przykład używam sobie tam olejku lawendowego i żeby ten olejek mnie jakoś uspokoił, czy zrelaksował i tak dalej. Ja tych olejków używam po prostu jako takiego zapachu do domu, więc zamiast jakichś takich, co wiecie, pryskają co chwilę, które są swoją drogą podobno bardzo niezdrowe, to używam po prostu takich olejków. To nie są olejki za 60-70 zł, więc one nie są w 100% takie, jak powinny być, ale tak jak mówię, ja ich używam po prostu jako taki zapach do domu, gdzieś tam codziennie sobie je dozuję do tego mojego dyfuzora i pięknym zapachem się cieszę. Również są bardzo wydajne i też bardzo intensywne, więc nie trzeba dużo tych kropelek. Nie wiem, jaka to jest dokładnie firma, ale ja je zamawiałam na Allegro, więc jeśli tylko je znajdę, to Wam podlinkuję, możecie sobie zajrzeć. One są naprawdę bardzo tanie, no ale to też przekłada się na to, że to nie są takie naturalne w 100% olejki. I ostatni produkt to są perfumy. Perfumy, które również nie zużyłam do końca. Perfum. Ważne. Nie zużyłam do końca, ponieważ już ten zapach się jakby zmienił i nie jest za przyjemny. Ostatnio jak właśnie użyłam go, to tak stwierdziłam, o nie, on już musi iść do kosza. To jest zapach z Citru. Nie ma tutaj już zakrętki, jak widzicie, zgubiłam gdzieś. To było moje już drugie opakowanie tych perfum, więc ja je naprawdę lubiłam, aczkolwiek teraz raczej już bym ich nie wybrała. Wiadomo, z wiekiem nasze gusta, jeśli chodzi o zapachy, się zmieniają. Niemniej jednak twierdzę, że zapach całkiem przyjemny, taki troszkę ciężki i bardziej jesień, zima niż lato. Fajny bajer z tymi kuleczkami, no jak najbardziej okej, w porządku, tylko że po prostu już mi się, wiecie, ten zapach tam, to już śmierdziało, a nie pachniało po prostu. Torba pusta. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Film bardzo długi, ale mam nadzieję, że przetrwaliście do końca, że jakieś tutaj inspiracje kosmetyczne były dla Was. Jeśli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzieć, co tutaj kolejnego się znajdzie w tej torbie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.